To jeszcze jest bardzo ważny komunikat. Co to jest? To są chustki higieniczne, gdzie kupione. Proszę bardzo. No i teraz ja wyciągam chustki. Taką chustkę, o, wyciągam, aż jak zobaczyłem tą chustkę, od razu puściłem pierdy. I co ja robię? Biorę taką chustkę, rozkładam, ale nie będę tej rozkładał, żeby kurwa nie rozwijać, bo ja lubię ład i porządek, kurwa. Ordnung muss sein, kurwa. Jak to było? Kann nach Hause, Kinder machen, kurwa. No ale nie wiem, to są takie brzydkie najczęściej. I w każdym razie biorę te chustki, idę w krzaki, kurwa. Gdzie idę w krzaki? Tutaj. Tutaj, tam w krzaki, kurwa, napierdalam, kurwa, ty. Patrz na stopę. Nie, i tam idę, kurwa, w krzaki, sram i po co te chustki mam? Dupę wycieram. Dupa jest wytarta? Dobrze? Dobrze, <laughs> gówienko zostało wytarte z dupy. Brązowe gówienko zostało wytarte, ale wczoraj srałem na zielono. Nie wiem dlaczego. Ty, jadłem jakieś, kurwa, jakąś sałatę jadłem? To mi się nie zdarza, bo ja jem tylko kiełbasę, kurwa. Parówki jadłem? Nie jadłem, kurwa. <laughs> Twoja dupa stara. Posypałem parmezan, kurwa, na kotlety z ludzkiego mięsa. <laughs> I twoja stara wpadła pod łazienkę do pieca, kurwa. <laughs> Nie pierdolę.